Lekarz otwarty. Proszę wchodzić.
Dzień dobry.
Co boli?
<laughs> Co mnie boli?
Proszę się rozebrać, się mówi.
Kolanko mnie boli.
Proszę ściągnąć spodnie.
To kolanko.
Za czerwone.
Co?
No.
Niedobrze. Trzeba codziennie po południu, a lepiej o 18 gimnastykować się na podwórku.
Co?
Lub na podwórku, na ogródku.
<laughs> Panie doktorze, o 18 godzinie to ja sobie lubię pospać, a nie gimnastykować się.
Dobra, o 15.
Do 15 <laughs> też lubię spać.
Przykro mi, ale trzeba wstać, by to
A pan doktor mi pokaże, jak tą gimnastykę mam robić.